Hejka, hejka, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Ja mam na imię Magda i w dzisiejszym filmie pokażę, co zdobyłam w lumpeksie ostatnimi czasy. Jak tutaj patrzę na tą moją stertę, to będą to spodnie, przewaga będzie spodni. E, chyba tak. Tak, spodnie i sukienka, więc mam nadzieję, że ten filmik nie, nie zanudzę Was tym filmikiem, ponieważ tylko tyle mi się udało uzbierać, więc ja nie przedłużam, jedynie tylko zachęcam do łapeczki w górę i do subskrypcji, jeżeli jesteś nowym moim subskrybentem. Ja tutaj patrzę, czy czasami, no ale widać mnie chociaż tak, więc mam nadzieję, że też rzeczy też będzie widać. Oczywiście będą przebitki, więc te rzeczy pokażę Wam, jak one wyglądają na mnie. Dobra, nie przedłużam, bo już mi się język plącze. E, tutaj kupiłam, e, oczywiście cen Wam nie wiem, czy będę Wam mówiła, ale ceny będą od e, złotówki do sześciu złotych, można tak powiedzieć, więc cen raczej nie będę mówiła, chyba że mi się coś przypomni. E, tutaj mam takie spodnie dresowe, one miały dosyć plamy duże, ale na szczęście się wszystko wyprało, wyprały i doprały się te spodnie i naprawdę są w stanie bardzo idealnym, nic tutaj z nimi jest nie tak, no po, po prostu jakbym ją, po prostu jakbym kupiła te spodnie e, ze sklepu. E, jest to marka, marka Goldie, jest to rozmiar S. Ja je na pewno kupiłam za złotóweczkę. No i tutaj z tyłu, może z tyłu, <laughs> na dole e, mają e, ściągacze z takim, takim, tym, tym, tym czymś, że można sobie ściągnąć i mieć bardziej, e, wiecie, żeby przy kostce były dosyć przyległe. Dobra, nie przedłużam, bo tych spodni jest naprawdę bardzo dużo. Kolejne są spodnie woskowane. Jeżeli chodzi o markę, jest to River, River Island. Ja te spodnie kupiłam, o, ja te spodnie kupiłam za sześć złotych, za sześć złotych i one są, są takie, no takie powiedzmy, że to są bardziej takie leginsy, gdzie te spodnie naprawdę mi się przydadzą, bo ja lubię właśnie chodzić, wiecie, w takich t-shirtach albo w koszulach i do tego właśnie takie spodnie leginsowate, można powiedzieć. No i tyle na ten temat tych spodni. Kolejne są leginsy z takim fajnym tyłem, bo one są tutaj marszczone na pośladkach. One są w, w talii dla mnie za y, duże, więc będę chciała je troszeczkę przerobić, gdzieś wszyć tą gumkę, żeby e, pasowały do mojej sylwetki. E, jest to dziewięćdziesiąt dwa procent poliester i osiem procent spandex, ale jeżeli chodzi o markę, niestety Wam nie powiem, jakieś no-name'owe leginsy. No i tutaj zwykłe są nogawki, jedynie właśnie tu na pośladach, e, między pośladkami jest ta gumka, co bardziej e, pokazuje, e, podkreśla pośladki. E, no i tutaj z tyłu również są e, te marszczenia i z przodu również są marszczenia, więc e, te leginsy naprawdę super wyglądają na sylwetce. E, I ja je kupiłam za złotówkę, jak tamte dresiwa. Kolejne są dżinsy. Chyba tych nie pokazywałam Wam, tak mi się wydaje, ale te kupiłam za dziewięć złotych i one są marki Kubus, chyba Kubus. Tutaj jest chyba marka Kubus, Kubus As. No i tam dziewięćdziesiąt trzy procent bawełny, pięć procent poliester i dwa procent elastan. I naprawdę są takie fajne, takie porządne te dżinsy. Oczywiście nogawkę tutaj mają obszarpaną i te nogawki były zupełnie inne, bo one miały normalnie nogawkę, tylko tu miały takie przedarcie jakieś takie dziwne i nie mogłam tego ogarnąć. I stwierdziłam, że po prostu wezmę nożyczki i to odetnę i będą pasowały idealnie na mnie i bardzo jestem zadowolona, bo idealnie na mnie pasują. Więc takie spodnie za dziewięć złotych. Kolejna jest taka czarna bluzka. Tutaj u dołu jest takie, nie wiem, marszczenie z, z, z gumy. Tutaj ma po środku guziki. Ja ją kupiłam za złotówkę. Jest to rozmiar, nie wiem jaki rozmiar, ale marka to jest H M i to jest taki rozmiar bardziej czterdzieści trzydzieści osiem, więc troszeczkę będę chciała przerobić tutaj w talii, ponieważ to wygląda niezbyt ciekawie. Chciałabym, żeby ona bardziej tutaj obciskała talię niż tak wisiała, można powiedzieć. Można powiedzieć, można powiedzieć. No, więc tyle na ten temat tej bluzki, naprawdę jest super. A jeżeli chodzi o... Um, tu chodzi mój psiak, czy będzie słychać łapy. A, jest to rozmiar czterdzieści, to tak jak mówiłam, między trzydzieści osiem a czterdzieści. Um, I jest to Jest to, co jest. sto procent wiskozy. Kolejna jest bluzeczka z marki Cubus A S i rozmiar L. Jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o, o, o co? O materiał. Jest to dziewięćdziesiąt procent wiskoza, pięć elastan i trzy coś tam. Nie wiem, co to jest. No, więc na pewno to jest materiał wiskozowy. Jest naprawdę taki porządny ten materiał. Ona miała plamę tutaj w okolicach taką dosyć nieprzyjemną, taką żółtą i myślałam, że się nie dopierze, ale wrzuciłam tą bluzkę w t-shirt w oksy i naprawdę wszystko się doprało, więc jestem bardzo zadowolona, że tą bluzkę uratowałam i naprawdę materiał jest taki porządny i na pewno będzie mi służył dosyć długo. Kolejna rzecz jest to, są to takie prześliczne fioletowe leginsy w rozmiarze niby czterdzieści, ale to jest bardziej trzydzieści sześć, trzydzieści osiem, bo, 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 pas, bo pasują na mnie idealnie i jest śliczny. Prze-, przepiękny jest ten kolor. Jeszcze takiego koloru nie mam w swojej szafie, więc fajnie tak odbija to światło. I również będę w nich chodziła albo po domu, albo gdzieś na zakupy. Naprawdę jest przepiękny ten kolor. Tak się spieszę, bo jest naprawdę tego sporo. Tutaj są spodnie jeansowe, rozmiar trzydzieści cztery i jest to marka Stradivarius. Jest to um, rodzaj spodni Mom Slim i one naprawdę są slim slim. Tutaj w pasie są idealne. No i tu nogawka jest taka typowo slim. No i można powiedzieć, że to jest takie, są, są to bardziej takie rurki niż mom jeansy. Więc tyle. A ja za nie chyba dałam, <clears throat> przepraszam, chyba trzy złote albo złotówka, bo były w, przed dzień dostawy w takim nowym lumpeksie. No i tyle. I są w takim kolorze, można powiedzieć, szarym niż czarnym. Tutaj jest bluzka e, czarna. Tutaj po środku jest, są guziki. Niestety marki Wam nie powiem, bo nie wiem. E, ale tutaj wiązana jest przy szyi, więc tutaj jest taki dekolt odkryty, a tutaj jest ciut, szyja jest zasłonięta. Nie wiem, czy nie przerobię tej bluzki, ponieważ chyba nie jest mi niewygodnie z tym takim, można powiedzieć, żabotem, <laughs> czy jak to tam się nazywa tutaj przy szyi. Więc będę chciała chyba obciąć i po prostu zrobić, żeby e, Żeby tego nie było, a był sam tutaj dekolt, więc tak się zastanawiam i nie wiem, czy nie wszyję tutaj takiej gumki, która fajnie tak zmarszczy i będzie tak przyległa ta koszula. No i tutaj zwykłe ma rękawki, więc tyle na ten temat i na pewno to jest e, większość poliester, nawet nie wiem, czy to nie jest taki stuprocentowy poliester, ponieważ materiał jest dosyć miły, no ale nie pewnie nie oddychający. E, I ja za nią chyba dałam trzy złote, złotówkę, coś w okolicach tych, tej, tej ceny. Kolejna jest, oj, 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 oj. Kolejna jest e, sukienka, za którą dałam chyba sześć złotych, tak mi się coś zdaje, chyba tak. Miałam nie mówić cen, ale wiecie, dopiero mi się jak tą rzecz biorę do ręki, dopiero mi się przypomina, co ile kosztowało. Poczekajcie, bo ja się tutaj się zakręciłam. Nie wiem, jak to pokazać, chociaż ta przebitka się pokaże, więc tutaj nie będę się męczyła, jak tą sukienkę pokazać. Ale ona ma taki ogromny dekolt, na pewno będę chciała ją przerobić, tą sukienkę, jeżeli mi się uda, ponieważ tutaj tu za bardzo odsłania i również tutaj po bokach również odsłania, gdzie można zobaczyć połowę piersi, więc to mi niezbyt pasuje, więc będę chciała ją przerobić. No i z tyłu, z tyłu tutaj jest taki normalna długość. No i tutaj ma te takie super sznureczki z tyłu pleców i również sznureczek fajnie przechodzi pomiędzy piersiami. No i niestety to jest, co mnie niezbyt cieszy, ponieważ ona mega elektryzuje. Jest to marka My Love Made in Romania i sto procent poliester. I niestety ona naprawdę elektryzuje porządnie. Strasznie się przykleja do ciała, gdzie mi to niezbyt pasuje i nie wiem, czy albo ją przerobię, albo po prostu ją odsprzedam komuś i chyba że Wy macie jakieś patenty, które pozwolą, żeby ta, żeby ta skóra, w sensie, żeby ta sukienka tak się nie przyklejała do skóry. Jeżeli macie jakiś patent albo kupiliście kiedyś jakiś płyn, albo macie jakiś płyn w domu, który właśnie zniweluje troszeczkę to elektryzowanie się, to dajcie w komentarzu znać. No i tutaj mam dwie rzeczy, które przerobiłam. Pokażę Wam się przebitka, jak ta rzecz prezentowała się na mnie przed przerobieniem. A nie ostatnio, bo jeszcze mam spodenki, przepraszam.
Jak ta rzecz wyglądała na mnie, była to sukienka, ale teraz zrobiłam z niej spódniczkę, co mi się bardzo podoba, tylko nie wiem, czy za bardzo jej nie skróciłam tutaj w talii, chociaż dwa razy musiałam owinąć ten materiał, żeby zrobić, wstawić tą gumkę, ale naprawdę spódniczka mi się bardzo podoba i do tego sobie zrobiłam gorset. Tutaj musiałam nowy zamek wszyć. Nie wiem, czy go nie zmienię, ponieważ on jest zbyt ordynarny, zbyt taki, wiecie, gruby i nie wiem, czy właśnie nie przerobię tego zamka i nowego jakiegoś wszyję. Więc takie właśnie dwie rzeczy przerobiłam z jednej sukienki. Z tyłu ma tutaj takie marszczenie, wszyte są po prostu gumki, no i tyle. I takie właśnie D I Y mi wyszło, więc pokażę Wam się przebitka, jak te rzeczy wyglądały razem, a jak wyglądają teraz właśnie osobno. E, tutaj mam e, spodenki. U, ale na, na wideo będą naprawdę takie, wiecie, pomarańczowe, wręcz takie żółte, można powiedzieć, ale wyglądają bardzo ładnie na, e, na skórze, na ciele. Naprawdę super i latem naprawdę sprawdzą się te spodenki. Latem, no już jest lato, ale dosyć często w nich nie chodzę, bo nie mam praktycznie gdzie, a jak mam wolne, to pada deszcz. Jak jestem w pracy, no to takich zbytnio, takich, wiecie, żarówiastych spodenek nie założę. <laughs> Więc no niestety będą musiały czekać, aż będę miała um, urlop, chociaż ten urlop mam za dwa tygodnie, więc mam nadzieję, że te spodenki będę dosyć często używała, nosiła. Rozmiar to jest trzydzieści cztery i naprawdę pasują na mnie idealnie, więc naprawdę nie warto się sugerować rozmiarami, tylko przymierzać te rzeczy, bo możecie się naprawdę zdziwić, że jeżeli nosicie nawet trzydzieści osiem, trzydzieści sześć, to się zmieścicie w mniejszy rozmiar, więc warto jest naprawdę mierzyć te rzeczy w lumpeksie i się nie zastanawiać, że na wieszaku jest ta rzecz w rozmiarze mniejszym czy tam większym, bo naprawdę trzeba mierzyć. No i z tyłu tutaj prezentują się w ten sposób, mają to taki, um, mają e, tutaj taką ala kieszonkę, ale ona nie jest, e, wiecie, że nic nie można w nią włożyć, tylko po prostu jest e, taka kieszonka. No i tyle. I ja za nie chyba dałam naprawdę bardzo mało, bo między złotówką a trzy, a trzy złote, więc naprawdę super. No i materiał mają taki e, satynowy. No, więc naprawdę udał mi się, udał mi się ten zakup, bo naprawdę spodenki są śliczne. Chociaż nie nosiłam takich kolorów, ale latem naprawdę war-, warto jest poszaleć z kolorami.
No dobra, na dziś to wszystko. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Jest troszeczkę dłuższy, a mam nadzieję, że go troszeczkę skrócę, żeby się lepiej Wam to oglądało. E, ja tylko zachęcam do łapeczki w górę i również do subskrypcji, jeżeli jesteś nowym moim obserwatorem. Ja dziękuję ślicznie e, za te poprzednie wyświetlenia i subskrypcje. Mam nadzieję, że będzie Was więcej, że będę miała motywację do nagrywania i Wy będziecie miały chociaż frajdę, że e, oglądacie mój kanał i możecie się inspirować, żeby iść do tego lumpeksu, bo naprawdę tam można spotkać super rzeczy, e, naprawdę za małe pieniądze. Dobra, ja nie przedłużam i widzimy się w następnym.